Cześć moi drodzy, ostatnio zrobiłem eksperyment, który miał na celu pokazać, w jaki sposób podchodzimy do tematu diety, w jaki sposób kojarzy nam się słowo dieta i ten zamysł okazał się faktem. Poprosiłem Was na Instagramie, na Facebooku, na mojej grupie wsparcia na Facebooku o to, żebyście napisali, w jaki sposób kojarzy Wam się słowo dieta i się nie myliłem. O tym dzisiaj. Słuchajcie, dlaczego jest to takie ważne? Dlatego, że samo podejście do tematu diety, no myślę, że robi tutaj kolosalną robotę. Słuchajcie, w momencie, kiedy podchodzimy do, do jakiegoś przedsięwzięcia, e, czy to jest praca, wyobraźcie sobie, że jesteście w pracy i wykonujecie zadanie, którego po prostu robić nie lubicie, szef wam każe liczyć jakieś tabelki, nie jesteście w tym ani świetni, ani tracicie nad tym, na to czas, nie wychodzi wam to dobrze, ale musicie to robić. Wiadomo, że to nie do końca będzie zrobione efektywnie, poza tym będzie was to po prostu męczyło i tak samo wyglądała kwestia eksperymentu, który został przeprowadzony, do którego link znajdziecie w komentarzu. Eksperyment ten polegał na tym, że wybierano osoby, które dotychczas grały w gry komputerowe, to był ich cały świat, uwielbiały to robić, natomiast w momencie, kiedy e, zaproponowano im jeszcze więcej grania w te gry komputerowe, ale za dopłatą, to osoby, które dotychczas grały w te gry, czuły opór psychologiczny. Czuły, że nie robią już tego dla przyjemności, robią bardziej to dla pieniędzy. To nie do końca jest to, co lubicie robić, to nie do końca jest związane z, ty- z czymś takim jak przyjemność, to nie do końca będzie wam dawało tą przyjemność, no to z góry skazujecie się na porażkę. Zobaczcie, w jaki sposób odpowiadaliście na pytanie, z czym kojarzy wam się dieta na Instagramie i na Facebooku. To są odpowiedzi, które dodają naprawdę wiele do życzenia, no i pokazują, w jaki sposób dieta daje nam negatywny oddźwięk. Z czym nam się to kojarzy? Z restrykcją, z ograniczeniami, z, z zakupami, z regularnym jedzeniem, z tym, że musimy ograniczać pewne produkty, które po prostu lubimy, z presją, z, z liczeniem kalorii, z ważeniem tych produktów. W momencie, kiedy do tego przedsięwzięcia podchodzimy w negatywny sposób, no to automatycznie mamy negatywne emocje w sobie. Nie dość, że musimy borykać się z takim problemem jak ważenie, liczenie kalorii czy jedzenie co trzy godziny, to jeszcze dochodzi do tego życie codzienne, jeszcze do tego dochodzi e, właśnie borykanie się z tymi negatywnymi emocjami. A negatywne emocje to o wiele mniejsze zasoby energetyczne. No to te zasoby musimy na coś innego wykorzystywać. W momencie, kiedy jesteśmy wypoczęci, zrelaksowani, chce nam się żyć, no to zupełnie inaczej pojęcie dieta wtedy jest przez nas kojarzone, bo nie jesteśmy do niczego zmuszani. W momencie, kiedy do tego przedsięwzięcia podchodzimy w negatywny sposób, no to automatycznie mamy negatywne emocje w sobie. Nie dość, że musimy borykać się z takim problemem jak ważenie, liczenie kalorii czy jedzenie co trzy godziny, To jeszcze dochodzi do tego życie codzienne, jeszcze do tego dochodzi e, właśnie borykanie się z tymi negatywnymi emocjami. A negatywne emocje to o wiele mniejsze zasoby energetyczne. No to te zasoby musimy na coś innego wykorzystywać. W momencie, kiedy jesteśmy wypoczęci, zrelaksowani, chce nam się żyć, no to zupełnie inaczej pojęcie dieta wtedy jest przez nas kojarzone, bo nie jesteśmy do niczego zmuszani. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Chciałbym zaszczepić w tobie takie przeświadczenie, że ja zmieniam te nawyki żywieniowe, bo ja po prostu chcę to zrobić. Zastanów się tak naprawdę, co cię motywuje do tego, żeby to zrobić. Jeżeli motywuje cię sąsiadka, która schudła i tłumaczy ci, że ona była na diecie kapuścianej na przykład, to, to, to wątpię, że to na dłuższą metę cię zmotywuje. Musisz odpowiedzieć sobie na jedno bardzo proste pytanie. Nie dlaczego chcesz schudnąć, ale po co chcesz to zrobić? Po co? Już nie raz o tym mówiłem, czyli po coś. Po coś chcesz sięgnąć w momencie, kiedy schudniesz. Co chcesz osiągnąć dzięki temu, że schudniesz? To powinno cię motywować. Być może są to odpowiedzi, które tak naprawdę, których tak naprawdę głośno nie chcesz przedstawiać, bo się ich wstydzisz. Jest to naturalne, jest to normalne. Kiedy tak zrobisz sobie taki rachunek sumienia, jeżeli napiszesz sobie na pustej kartce, dlaczego ty chcesz schudnąć, co ci da schudnięcie, co ci da zrzucenie zbędnych kilogramów, jakie nowe korzyści z tego będziesz mieć, to wtedy możesz o wiele więcej zyskać dzięki temu. To przeświadczenie o tym, że zmiana nawyków żywieniowych to wcale nie jest liczenie kalorii, to wcale nie jest ważenie tych produktów i to wcale nie jest jedzenie co trzy godziny zegarkiem w ręku. Jeżeli to ci się zmieni, to zmieni się twoje życie. I właśnie tym kanałem, moimi podcastami chciałbym o to zadbać. Więc tak serio, wyobraź sobie, że przychodzi do ciebie kumpela, która ze łzami w oczach opowiada, że ona musi schudnąć, ale ona tego nie lubi. Ona nie lubi liczyć kalorii, nie lubi ważyć produktów, yy, lubi słodycze, lubi zjeść yy, coś niezdrowego, yy, lubi napić się lampkę wina w weekend, yy, czy kilka lampek wina. I co wtedy jej powiesz? Co ty jako przyjaciółka, jako przyjaciel, co jej doradzisz? Czy nawet jak jej doradzisz w taki sposób, żeby ona poczuła się lepiej, to oceniasz jej, e, jej warunki do tego, żeby schudła na, na poziomie wysokim? Dajesz jej szansę na to, że, że ona faktycznie schudnie? Myślisz, że uda jej się? Czy jednak twierdzisz, że no to już na starcie jest skazana na porażkę, ponieważ no z takim podejściem no to zbyt wiele nie osiągnie? Więc teraz zastanów się ty, czy z tym podejściem, jakie towarzyszy ci do tej pory, jesteś w stanie osiągnąć sukces. I pytanie brzmi, czy jeżeli dieta ci się kojarzy w taki negatywny sposób, no to z czegoś to musi wynikać, ale z czego? Być może z tego, że się naoglądałaś, naczytałaś mnóstwa różnych dziwnych yy, grup, mnóstwa blogów, gdzie było napisane, że jeżeli chcesz schudnąć, to po prostu nie ma przeproś, nie ma zmiłuj, musisz cisnąć. Wcale nie musisz. A jeżeli tak cię kojarzy dieta, Tak ci się kojarzą takie pojęcia jak zmiana nawyków żywieniowych, no to odpowiedz sobie na pytanie, czy za rok, za dwa lata, jak daj Boże uda Ci się już schudnąć, to dalej będziesz w ten sposób się odżywiać, czyli co trzy godziny zegarkiem w ręku, ważąc produkty, licząc kalorie, e, usuwając ze swojego jadłospisu słodycze, no bo wtedy, kiedy już schudniesz, to przecież nie może być efekt jojo, więc zdrowe odżywianie to jest takie odżywianie, gdzie nie ma słodyczy. Oczywiście, że jako dietetyk mogę Ci powiedzieć, że no nie polecam jedzenia słodyczy, no bo dużo kalorii, mało składników mineralnych, po co to jeść? No ale właśnie po to to jeść, że lubimy słodycze i raz na jakiś czas, kiedy wpadnie jakiś batonik, to nic się takiego nie stanie. Ale to jest temat, który był wałkowany przeze mnie już nie raz i jeszcze będę go wałkował e, drugie tyle. Natomiast pamiętaj o tym, że musisz zmienić podejście. Musisz zrozumieć, że odchudzanie czy dieta to nie jest wyprawa na dwa, trzy, cztery tygodnie. Zmiana nawyków żywieniowych to jest przygoda, która ci towarzyszyć będzie przez całe życie, więc musisz na przykład taką zasadą osiemdziesiąt dwadzieścia do tego tematu podejść. Musisz zrozumieć, że ty wcale nie chcesz i nie musisz liczyć kalorii, że w momencie, kiedy na przykład okiełznasz y, takie rzeczy jak jedzenie wieczorami, ponieważ jesteś głodna, jesteś głodny i musisz wieczorem zjeść coś spoza tego schematu żywieniowego, jaki sobie ustaliłaś. Jeżeli e, takie rzeczy usuniesz ze swojego życia, czy ograniczysz do minimum, no to wtedy jesteś w domu. Jeżeli zrozumiesz, że jesz pod wpływem emocji, pod wpływem na przykład stresu, nerwów, smutku, nudy, jeżeli to rozpracujesz, jeżeli uda ci się to wyeliminować ze swojego życia, no to to jest zmiana nawyków żywieniowych, a nie usunięcie na jakiś czas słodyczy, a nie ważenie produktów, a nie liczenie kalorii. Bo to nie o to wchodzi. Dlatego proszę Cię o to, żebyś na początek, zanim przejdziesz na zmianę nawyków żywieniowych, zanim przejdziesz na kolejną dietę, chociaż wiadomo, że to jest styl żywienia, ale zmień swoje myślenie na temat diety. Być może jesteś osobą, która już borykała się z problemem nadwagi, może schudła, może wróciła do swojej wagi sprzed odchudzania. Ale to są Twoje doświadczenia, które związane z tym były. Ten kanał jest po to, żeby Ci uświadomić, że żadna dieta restrykcyjna tutaj nie jest kluczem do sukcesu. Kluczem do sukcesu będzie zmiana Twojego myślenia, a ja jestem po to, żeby to zmienić. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to naciśnij łapkę w górę, naciśnij subskrypcję, zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka bartosz janiszewski kropka p l, zapraszam Cię na newsletter, tam dzielę się jeszcze innymi mm, spostrzeżeniami, których, z którymi nie dzielę się tutaj. Tam jestem też dla Ciebie, jestem do Twojej dyspozycji, jeżeli masz jakiś problem związany z dietą, czy na tle psychologicznym, a ja jestem w stanie go rozwiązać, to pisz śmiało do mnie prywatne wiadomości drogą mailową. Zawsze chętnie służę pomocą. Do zobaczenia wkrótce. Hej!